Witamy w odcinku Selfie z rączki. <laughs> Nie, sorry. Lekcja z rączki. Lekcja z...
Dzisiaj pokażemy Wam kolendę, którą można zagrać na dwóch akordach.
Jest to taka najprostsza forma. Oczywiście można dołożyć więcej chwytów, co też na końcu uczynimy. A tymczasem, co potrzebujemy do kolendy, żeby ją umieć grać w ciągu kilku minut? Potrzebujemy ukulele. Oczywiście będzie to forma piosenki <clears throat> kolendy najprostsza, jaka może być, czyli będą dwa akordy, bicie też najprostsze, nazwiemy to biciem na młodsze rodzeństwo, czyli przychodzi młodsza siostra i robi tak. Ulepimy dziś bałwana.
Zrobimy coś innego.
Więc pierwszy akord,
Jest to akord C-dur.
a drugi akord
To F-dur.
Pokażemy tak, żeby było widać. Chyba widać, dobra. No i to będzie taka wersja, że wcale nie trzeba być jakimś wybitnym
Ukuleleistą.
ukuleleistą.
Przybieżeli do Betlejem pasterze.
Grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.